trzy, dwa, jeden, start. cztery lewy. Mostek osiemdziesiąt, pięć lewy, cztery prawy, długi, ostrożnie, ciasny, podbija i cztery prawy długi. cztery lewy do z uwagą, trzydzieści, ciasny i dwa lewy, nie ciąć i trzy prawy, otwarty, dziewięćdziesiąt, siedem lewy, sto, ostrożnie, prawą, sześć prawy, do pięć lewy, czterdzieści, podbija, długi. Podbija, czterdzieści, trzy prawy, nie tnij, do dwa lewy, nie tnij, siedemdziesiąt, dwa lewy, nie tnij, dwa prawy, dwa lewy, siedemdziesiąt, ostrożnie, cztery lewy, długi, dziewięćdziesiąt, cztery prawy, zacisk, z uwagą i dwa prawy, nie ciąć, sześć prawy, długi, lewą, dwieście, ostrożnie, czterysta, prawą, nie ciąć, dwieście pięćdziesiąt, ostrożnie, do siedem prawy, sto pięćdziesiąt, lewą, trzy lewy, trzy prawy, nie ciąć, mostek, siedemdziesiąt, pięć lewy, cztery prawy długi, ostrożnie, ciasny, do podbija i cztery prawy długi, cztery lewy, trzydzieści, z uwagą ciasny, do dwa lewy nie ciąć i trzy prawy, otwarty, sto, siedem lewy, dwieście, prawą, sześć prawy, do pięć lewy, czterdzieści, podbija, długi, podbija, trzydzieści, trzy prawy, nie ciąć, do dwa lewy, nie tnij, osiemdziesiąt, dwa lewy, nie tnij, do dwa prawy, do dwa lewy, nie ciąć, sześćdziesiąt, ostrożnie, cztery lewy, długi, cztery prawy zacisk do z uwagą. dwa prawy nie ciąć. sześć prawy długi lewą trzysta. Ostrożnie czterysta. Prawą nie tnij dwieście pięćdziesiąt. Ostrożnie siedem prawy dwieście. Lewą. trzy lewy do trzy prawy nie ciąć i mostek sześćdziesiąt pięć lewy. cztery prawy długi, ostrożnie, ciasny do podbija i cztery prawy długi. cztery lewy trzydzieści z uwagą ciasny do dwa lewy nie tnij trzy prawy otwarty sto dwadzieścia. siedem lewy dwieście. Prawą. sześć prawy do pięć lewy trzydzieści podbija długi. Podbija trzydzieści, dwa prawy nie ciąć do dwa lewy nie tnij dziewięćdziesiąt. dwa lewy nie ciąć do dwa prawy do dwa lewy nie tnij osiemdziesiąt. Ostrożnie cztery lewy długi. cztery prawy zacisk do z uwagą dwa prawy nie ciąć sześć prawy długi. Lewą trzysta. Ostrożnie. Prawą nie tnij dwieście. Ostrożnie siedem lewy. Do mety stop.